Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Nienormalne, nie barierki,
Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci.
Skąd to wszystko ma być na was płacone, wy idioci? Popierdoleni idioci! Kurwa! Kto ma za was płacić? Nie! Nie!
Wydane jest polecenie, także bardzo proszę.
Ja, polecenie.
Także bardzo proszę o zastosowanie się.
Nie jesteście Polakami. Co wy robicie w tym kraju?
Ale
Co robicie w tym kraju? Nie kochacie Boga, ojczyzny. Co robicie w tym kraju? Polakami nie jesteście.
Pytam się, czy państwo się
Co wy robicie?
No ale pana, jeżeli tyle czasu to jest i pan i w dzień, w dzień nie przeszkadza.
A ja panu powiedziałem, dzisiaj jest jedenasty.
jedenasty święto narodowe, tak?
Nie, nie uszanujecie tego, nie jesteście Polakami. Zdejmijcie, zdejmijcie mundury, bo nie jesteście Polakami.
Rodzina będzie oglądać, jak panowie się spisujecie tutaj. Będzie dumna. Sąsiedzi będą dumni, jak czyścicie, jak, jak staruszki usuwacie.
Francja się was śmieje, Anglia się z was śmieje, Kanada się z was śmieje.
Ja zrzuciłem mundur swego czasu.
Kiedyś syn będzie z pana dumny, panie komendancie, jak pan czyścił tutaj staruszki. Jak będzie oglądał w YouTubie tatę.
Hańba.
Albo córka będzie dumna. Panowie strażnicy, dzieci będą was dumne. Będą oglądać na YouTubie, jak sprzątaliście. Znicze niedopalone. Śmiejcie się, śmiejcie się, tak. Jeszcze Polska nie zginęła.
To można zabrać.
Tam jest worek niewypalonych, można go zabrać. Reszta się pali.
Czujecie się Polakami, to odstąpcie.
Jak nie jesteście Polakami, to co tu robicie? Co tu robicie w tym kraju? Jesteście Polakami?
Hańba! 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 Hańba!
Hańba!
Będziemy się krzyczeć. Polacy! Polacy, to był wasz prezydent, to byli wasi generałowie, to byli wasi parlamentarzyści. To byli wasi generałowie, to był wasz prezydent. Co wy robicie? Hańba! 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 Wasz prezydent to był! Wasi generałowie to byli! Wasi to byli generałowie! Wasi przełożeni! Parlamentarzyści! Hańba, proszę pana! Hańba!
Kradnij, złodzieju!
Za miesiąc będziecie nas zamykać, tak? Zamykać będziecie nas? Za to, że chcemy się modlić, chcemy pamiętać. Hańba!
Słyszysz, Gunku?
Hańba! Dzieci będą was dumne, będą was oglądać w internecie, na YouTubie. Tato, dlaczego to robiłeś?
Złodzieje!
Hańba, sąsiedzi! Niech pan to kręci! Niech pan to kręci!
Weź tych Turków stąd, rozumiesz?
Wyrzucają, no.
Modlić się nie
A co oni tu złego robią?
Co robią złego?
No co robią
Sprzątają znicze. To jest pamiątka, to jest akt, to jest akt hołdu, proszę pana.
No rozumiem, ale...
Został złożony hołd przez ludzi. Znicz.
I co, ma się palić?
Symbol.
Ma się palić przez...
tak, dopóki się nie dopali. Taki jest symbol.
I my stoimy.
Ale przecież ile to już minęło miesięcy od tego, od, od tej tragedii.
pana, Ile minie lat?
Biały orzeł! Biały orzeł! Biały orzeł! Biały orzeł! Krzyż do góry, różaniec w dłoń! Bolszewika goń, goń, goń! Krzyż do góry, różaniec w dłoń! Bolszewika goń, goń, goń! Krzyż do góry, różaniec w dłoń! Bolszewików goń, goń, goń! Krzyż do góry, różaniec w dłoń! Bolszewików goń, goń, goń! Tam w przekąskach trzeba zrobić porządki, a nie tu. Tam burdel! Tam burdel w przekąskach. Czemu tam was nie ma?
A nie uczciwych ludzi.
Bo łatwą robotę lubicie, tak? Łatwą robotę lubicie, lenie.
Nie przeszkadzają?
Uschną łapy.
Do domu będą teraz niedługo przychodzić, bo wiadomo, że będą kraść, teraz tak będą
Hańba! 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 Hańba!
Zobacz pan, tamtych nie ruszają kwiatów. Tak to jest.
Oni łatwą robotę lubią.
Krzyże na ulicach przeszkadzały. Jak ktoś zginął tragicznie, to...
Szybką forsę, łatwą robotę.
Tak, tak sprzątacie, to tam tak samo. Tam tak samo. Dociera?
Polski nie ma.
Dociera?
Że nocą jak
No to sprzątać stamtąd i stamtąd.
Dlaczego tylko tu spod pałacu? Czemu tylko tu?
Wszędzie od każdego pomnika posprzątać.
Czemu tylko tu? Wszędzie sprzątnąć.
Ale są miejsca, gdzie znicze stare kwiaty leżą od miesięcy.
Ale ich tu kole to w oczy, no. Bo pamięć smoleńska musi zginąć, tak kazali, tak? A wy robicie. Oni kazali, a wy robicie. Ale mało. Ktoś im powie, a oni jak na drutach. A każą wam ręce włożyć w coś, to też włożycie? Też włożycie? A jak wam w gówno każą włożyć, też włożycie? No sądzę, że tak. Za kasiorę zrobią wszystko.
Do tego, ale ci, co, co każą.
Za kasiorę zrobią wszystko. Jedno imię na Raz młotem.
Raz sierpem, raz młotem, sowiecką hołotę.
Gdzie?
Raz Przechodzimy.
Gdzie? Gdzie?
Nie pchasz.
No to jak?
Gdzie?
No to nie idziemy, pchacie. Pchacie. Pchacie siłowo.
Raz sierpem, raz młotem, sowiecką hołotę.
Jak? Jak? Jak postępujecie? Jak postępujecie? Idziemy do ręki.
Zdejmij buty! Krzyż do góry, różaniec w dłoń! Bolszewików goń, goń, goń! Krzyż do góry, różaniec w dłoń! Bolszewików goń, goń, goń! Krzyż do góry, różaniec w dłoń!
Bolszewików goń, goń, goń! Krzyż do góry, różaniec broń!
Krzyż do góry, różaniec w dłoń! Bolszewików goń, goń, goń!
Krzyż do góry, różaniec broń! Bolszewików goń, goń, goń!
Bolszewików goń, goń, goń! My tu to jest ZOMO! To jest ZOMO! To jest ZOMO! To jest ZOMO! Tak robi ZOMO.
Ten, ten alkoholik, ten kacholik nas opuści.
ZOMO niech pilnuje sobie
Takie pieniądze to ja w życiu nie miałem, jak ty teraz robisz, facet. Takich pieniędzy. Nigdy takich pieniędzy w życiu nie zarobiłem, jak ty teraz zarabiasz w tej chwili.
Pilnujcie sobie pałacu.
Kaśka chodzi.
Tak. Masz napisane na, na twarzy, że takie pieniądze robisz właśnie.
Jakie?
Takie jak w tej chwili robisz. Za to, za to będziesz miał pieniądze. Za to, co robisz.
Ja jestem zupełnie niezrzeszony z żadną gazetą, z żadną partią.
robisz, robisz, Nie, za to robisz.
Ale niech nagrywa, niech nagrywa.
będzie.
Po prostu nagrywa, no bo
Nie, może dla siebie nie.
Da.
Po prostu nagrywa. No.
Ale jest narąbany, nie.
Ojej.
Człowiek pijany nie myśli.
Nie jestem pijany,
Pijany nie myśli.
Ale Nie, ale nagrał, nagra jest dobrze.
Pijany nie myśli.
Będzie miał pamiątkę, jak ZOMO robi z Polakami.
Nie można się porównać do ZOMO.
Co, nie można ich do ZOMO porównać?
Wszystko się zmieści.
Panie, panie, ja przez takich skurwieli nosiłem półtora miesiąca kołnierz ortopedyczny. Dwa tygodnie leżałem w szpitalu.
Pani naprawdę myśli, że jestem z ZOMO?
Chodzi o, o pewne formy zachowania.
Dobranoc.
Szczęść Boże. Działania może, o tak bardziej.
Ale czy ja się zachowuję jak ZOMO?
A to nie do was.
A to do kogo?
Do tych, co tam brali udział w sprzątaniu zniczy.
No przecież to są funkcjonariusze państwa.
Ojej, a my to jesteśmy co? Jesteśmy marginesem społecznym i nie mamy prawa tutaj postawić zniczy.
Demokratycznego państwa, powinniśmy szanować panów. Szanować- Szanować-
A nas to się, nie- jak się nas szanuje? Jak się...
Ja jestem tak.
Jak się ale przecież to nie
Szanować panów wykonują to są urzędnicy państwa.
A oni, oni szanują nasze uczucia religijne.
Ja do pracy, czy na uczelnię, czy do szkoły, a nie tu się włóczyć.
A pani co tutaj robi?
Jutro to jest święto.
Ja jestem emerytką.
Święta.
Pani może tutaj chodzić, a ja nie mogę, tak?
Bo pan jest w takim wieku, powinien się albo uczyć, albo pracować, a nie
Jutro mam wolne, bo jutro jest święto akurat.
Nie szkodzi.
Z jakimi dziewuchami?
Jutro to jest jutro.
Ale pani-
A dzisiaj też trzeba się wyspać.
Szkoda czasu, nie ma z kim dyskutować, idziemy.
Sobie, nie wiem, rodzice co robili, jak ja bym się tak uczyła, jak wy tutaj po tych, po tych ulicach.